Alek, witamy Cię w Katowicach. Zacznijmy od tego, żebyś opowiedział, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką nożną.
Witam bardzo serdecznie. Moja przygoda z piłką nożną zaczęła się tak, że tato bodajże w dwa tysiące szóstym roku zabrał mnie na pierwszy trening. To był Top Talent Wrocław. No i tak to jakoś ruszyło. Widać, bardzo mi się spodobało i, i jestem tu, gdzie jestem teraz.
A czy ktoś z Twojej rodziny grał wcześniej zawodowo w piłkę? Bo mówisz, że tata Cię zabrał na trening, czyli to była inspiracja kimś innym, czy nie?
Jak wiadomo, że nie wiadomo, mój tato cały czas pracuje w piłce nożnej. Dużo mi pomaga, dużo rozmawiamy o tych sprawach. A w piłkę nożną grał mój dziadek właśnie, tato mojego taty. I też zawsze mi pomagał od najmłodszych lat, czy tam podpowiadał jakieś różne sytuacje boiskowe, nieboiskowe, ale zawsze miałem duże, duże wsparcie w tym, w tym wszystkim.
Okej.
No też moja rodzina jest jakby sportowa.
Mhm. Eee, to ktoś jeszcze oprócz dziadka i taty uprawia sport? Mo- nie musi to być piłka nożna, może to być coś innego.
Yy, moja siostra pływała yy, zawodowo z sukcesami Mistrzostwa Polski, takie tam, i też wyjechała potem do Stanów i tam studiowała i, i też spełniała się jako pływaczka.
Z sukcesami? Okej. Eee, czy pamiętasz e, swoje pierwsze treningi? Wspomniałeś o Top Talent we Wrocławiu. Jak to wyglądało?
Oj, to były malutki takie, to już tak średnio to pamiętam, ale to z czego pamiętam, no, że te treningi, nie wiem, były z trzy razy w tygodniu, a potem tą całą szkółkę Top Talent przejął Śląsk Wrocław. Akademia już chyba wtedy Śląska Wrocław i to się tak zaczęło, że Akademii Śląska Wrocław te wszystkie szczeble po kolei przechodziłem.
Mhm. Czy mm, ty miewałeś e, w dzieciństwie lub w młodości takie chwile e, zwątpienia? Widziałeś się albo w innej dyscyplinie, albo w ogóle w innym zawodzie?
Nie, myślę, że nie, że był taki, taki fokus na to i też może nie wiedziałem od małego, że będę grał profesjonalnie w piłkę nożną, ale na pewno to kochałem robić i to mi sprawiało wielką przyjemność i tak jak potem były klasy piłkarskie czy coś w tym Śląsku Wrocław i chodziłem do tej klasy piłkarskiej, to szkoła, tu trening, trening znowu i to tak poszło.
Mhm. A w tych y, juniorskich czasach, albo nazwijmy to y, na samym początku twojej kariery, y, miałeś y, może jakieś przemyślenia o tym, żeby zrezygnować, czy raczej, y, czy raczej nie, nie było żadnych chwil zwątpienia?
Nie, myślę, że nie, że nie było, myślę, że najmniejszej chwili zwątpienia, bo kocham to, co robię i tak było cały czas.
Okej, jakbyś miał mm, zdradzić najważniejszą radę, jaką kiedykolwiek otrzymałeś od trenera, albo na przykład bardziej doświadczonego zawodnika, to co by to było?
Myślę, że determinacja i myślenie pozytywne. Każdego dnia, nieważne co się stanie, nieważne co będziesz miał na swojej przeszkodzie, żeby dalej dążyć do tego celu, jakiego, jaki masz w życiu i, i żeby się spełniać w tym, co robisz, bo robisz to, co kochasz.
To było od trenera czy od jakiegoś bardziej doświadczonego zawodnika?
Od y, trenera też y, od małych lat to mieliśmy też wpajane, ale też dużo zawodników i starszych kolegów właśnie jak czasami rozmawialiśmy, to też ten temat był poruszany, więc myślę, że to jest taka jedna rzecz, w którą trzeba wierzyć.
Jak rozwijała się Twoja pozycja na boisku? Czy Ty zawsze grałeś na obronie?
Yy, raczej tak, raczej tak. Kiedyś jak za, ma-, za małego grałem na prawej obronie, ale potem raczej już wszystko na środku obrony. I myślę, że tam w centralnej lidze juniora U siedemnaście chyba to już tak było postawione, że na środku obrony.
Jakie cechy powinien mieć według Ciebie idealny środkowy obrońca?
No, myślę, że na pewno gra w defensywie, bo to jest podstawa, żeby być dobry w tym defensywie, w pojedynkach i też myślenie na boisku, podejmowanie różnych decyzji, czy, czy to ciężkich, czy to łatwych, ale myślę, że ta głowa przede wszystkim musi być na miejscu, no i też charakter.
Okej. Okay. Jakie były Twoje największe wyzwania w drodze do zawodowego futbolu?
Myślę, że wejście do szatni tej już seniorów, z przejściu po juniorach, myślę, że wejście do tej szatni seniorów, jak to wiadomo, nie zawsze jest kolorowo i też ciężko, cięż, ciężko czasami wejść do, do szatni ze starszymi chłopakami, gdy ty jesteś młody, ale ja myślę, że miałem fajne szatnie po drodze i też fajnych chłopaków, którzy zawsze pomagali, wspierali, więc mi to przyszło łatwo.
Mhm. Była jakaś taka osoba, jakiś mentor, który Ci pomógł w tych czasach młodzieńczych, w tym przeskoku z piłki juniorskiej do seniorskiej?
Myślę, że dużo rozmawiałem o tym, rozmawiałem o tym też z tatą i, i to był, to był taki, jakby te, taka pomoc jakby też, ale gdy też wracam do domu czy coś, moja dziewczyna Nikola też dużo rozmawiamy na te tematy i wszyscy koledzy, z którymi byłem w szatni, zawsze raczej mnie wspierali i, i widzieli w tym pozytywnego chłopaka i czy to też mi dużo ułatwiło, a czy taka jedna osoba myślę konkretna, to myślę, że nie.
Okej. Okay. Kto jest Twoim idolem z lat młodzieńczych? Ktoś, na kim się wzorowałeś?
Takich zagranicznych piłkarzy?
Może być i, możesz podać i zagraniczną, i polską piłkę.
Obojętnie? Nie, myślę, że takim y, najlepszym dla mnie środkowym obrońcą był Sergio Ramos. Dalej jeszcze jest gra i na niego najbardziej patrzyłem.
Za czasów gry na prawej obronie, czy na, na środku obrony? Sergio Ramos.
Na, na środku obrony, na środku obrony.
Okej.
Tam to jeszcze byłem za młody.
Okay. Jasne. Yy, to jest ciekawe pytanie. Yy, Umiejętność, która widzisz, że u innego zawodnika jest wiodąca, a u ciebie wymaga poprawy, albo chciałbyś, żeby była na wyższym poziomie. Co by to było i u jakiego zawodnika to jest na dobrym poziomie?
Myślę, że u mojego przyjaciela Przemka Wiśniewskiego szybkość, jaką ma, bo to jest niesamowite. A myślę, że chciałbym i może też nad tym pracuję trochę, żeby ta szybkość jeszcze u mnie trochę wzrosła.
Okej.
Nie jest nie wiadomo jak słaba, ale żeby zawsze może być lepiej.
Yy, opowiedz, jak wyglądała Twoja droga do GieKSy, kulisy przejścia do naszego klubu.
To też tak niecodziennie wyglądało, bo byłem akurat po sezonie właśnie u mojego kolegi we Włoszech. Na trzy dni pojechaliśmy z moją dziewczyną zobaczyć jego mecz, bo grali w playoffach i tam dostałem pierwszy telefon od dyrektora i rozmawiałem z dyrektorem i bardzo mnie chciał i przedstawił całą wizję GieKSy, całą wizję klubu, jaki klub ma stosunek do mnie i jak oni mnie widzą. Ta rozmowa trwała bodajże godzinę, a miała trwać dwie minuty, <laughs> ale trwała godzinę i to był taki pierwszy krok G K S-u. Eee, można powiedzieć, że długo się nie zastanawiałem, bo potem miałem też wideokol właśnie jeszcze z dyrektorem, z trenerem analitykiem, jak i również z pierwszym trenerem i oni mnie tutaj bardzo przekonali do tego całego projektu i pokazali mi tą drogę, jaką chcą, żebym przeszedł. I to też mnie bardzo zaciekawiło i też wiedziałem, że G K S to duży klub i bardzo rozwijający się klub przede wszystkim i myślę, że to był łatwy wybór, że tak powiem, mojego następnego celu.
Powiedz, czy to, że GieKSa gra już teraz na arenie Katowice, na zdecydowanie większym stadionie w porównaniu do Starej Bukowej, yy, czy to też miało wpływ na Twoją decyzję?
Myślę, że nie, bo znaczy wiadomo, że to jest fajne i że super, że właśnie tak jak mówiłem wcześniej, że G K S się rozwija i to są takie rzeczy, znaczy no to są rzeczy ważne, ale takie trochę mniej ważne do piłki, co jest na boisku, co się dzieje, ale przede wszystkim ten plan, jaki został mi przedstawiony przez trenera i dyrektora tutaj yy, prze-, przekonał do tego, ale też to jest na pewno jakiś plus, że ten G K S się cały czas rozwija.
Yy, ile lat miałeś debiutując w Ekstraklasie? Czy pamiętasz swój debiut i jakie to jest uczucie?
Yy, ile lat miałem? To był sezon dziewiętnaście dwadzieścia i debiutowałem w Górniku na meczu na Wiśle Płock yy, i to było coś no, niesamowitego. No, to było ws-, to była wspaniała rzecz, że tak powiem, bo jednak człowiek od małego gra w tych klubach i w Polsce, no to dąży do tego, żeby wystąpić na tym najwyższym szczeblu i to było coś niesamowitego i to było za trenera Marcina Brosza. Pamiętam, że dał mi tą szansę i bardzo to doceniam i pamiętam do dzisiaj.
Yy, czy masz jakiegoś rywala lub mecz, który szczególnie zapadł Ci w pamięć?
Właśnie tak się zastanawiałem ostatnio nad tym, bo czy to właśnie myślałem, że może to pytanie być i myślę, że ten mecz z europejskich pucharów to był też mój pierwszy mecz i to było coś wspaniałego, że mogłem zagrać w eliminacjach do Ligi Konferencji z Sankt Gallen u siebie w Śląsku Wrocław i myślę, że ten mecz był bardzo szalony i na pewno zostanie ze mną do końca życia.
Y, czy ty jesteś przesądny? Czy masz jakieś rytuały przedmeczowe, które stosujesz przed wejściem na murawę?
Nie, raczej nie.
Okej.
Niestety nie, nie powiem nic ciekawego w tym.
<laughs> Nie, różnie to bywa, także, także lepiej zapytać.
Nie.
Y, Dobrze, a wróćmy jeszcze na moment do y, tej rozmowy, którą przeprowadziłeś będąc we Włoszech z dyrektorem. Jak ty zareagowałeś podczas tej pierwszej rozmowy z dyrektorem Dubasem na temat, y, na możliwość dołączenia do G K S-u Katowice?
Nie, to było tak, że też jeszcze menadżer mi wcześniej powiedział, że będzie może taka opcja, że będzie dyrektor do mnie dzwonił. Już trochę byłem na to przygotowany, ale na pewno to jest coś też fajnego i miłego, żeby usłyszeć, że taki klub jak cię widzi u siebie i że chcą ciebie bardzo, bo to też nie trwało długo, te, te nasze jakby rozmowy o tym wszystkim. W sprawach kontraktowych i niekontraktowych ja się tutaj znalazłem dość szybko w miarę, na w miarę możliwości na to, co ja miałem, bo jeszcze miałem kontrakt ważny w Śląsku Wrocław do trzydziestego czerwca, więc i tak szybko przyjechałem tutaj. Ale myślę, że to było coś fajnego i pozytywnego i na pewno sprawiło mi uśmiech na twarzy.
A powiedz, bo ty jesteś y, środkowym obrońcą, który y, jest prawonożny. Le-, lepiej radzisz sobie jako ten centralny stoper, na przykład w trójce, czy raczej ten bliżej prawej strony? Jak to u ciebie wygląda?
Czy sobie radzę lepiej, czy nie na tej pozycji, czy na tej, to już myślę, że trener może ocenić, bo mi to tak naprawdę jest bez różnicy, czy będę grał na środku, czy na prawej, czy nawet na, na pół lewej, bo też takie mecze, bo grałem tutaj, tutaj i tutaj, więc to jest dla mnie bez różnicy.
Okej. Y, Masz na swoim koncie również występy w młodzieżowych reprezentacjach Polski. Czy masz z tym, y, tematem jakieś konkretne wspomnienia?
Największe wspomnienie chyba mamy, jak wygraliśmy z, grałem w reprezentacji U dwadzieścia i wygraliśmy mecz z reprezentacją Anglii w Bielsko-Białej to było. No, była wspaniała chwila, bo też tak jak debiut w Ekstraklasie, taki nawet debiut w tej reprezentacji powiedzmy U dwadzieścia czy U dwadzieścia jeden to też było coś, o czym zawsze marzysz i do czego dążysz, że to jest taki dodatkowy bodziec do tej dalszej pracy i że to się opłaca to, co robisz i na pewno każdy mecz w tej reprezentacji, może nie zagrałem ich wiele, ale że każdy mecz, w którym miałem szansę wystąpić, to było coś wspaniałego z orzełkiem na piersi.
W tej reprezentacji Anglii grali jacyś teraz, y, słynni zawodnicy, pamiętasz?
Grali zawodnicy, nie pamiętam z nazwiska, ale było tam dużo zawodników, co grało w Championship, nawet było kilku z Premier League, ale dokładnie teraz nie powiem.
Y, czy masz jakieś piłkarskie marzenie, które chcesz jeszcze spełnić?
No, moim marzeniem zawsze było wystąpienie w pierwszej reprezentacji i też y, gra w Lidze Mistrzów, ale to myślę, że to są marzenia i cele i trzeba realizować, ale na razie trzeba się skupić na tym, co jest teraz i żeby każdy trening, każdy mecz i każdy dzień jakby przekładać na to, żeby to szło wszystko po kolei, a jak się będzie to dobrze robić, to na pewno to kiedyś przyjdzie.
Y, jakie jest twoje dotychczasowe największe osiągnięcie? Coś, z czego jesteś najbardziej dumny?
Myślę, że dumny jestem z tego właśnie, że graliśmy w, ze Śląskiem Wrocław w tych eliminacjach do Ligi Konferencji. Może się nie poszło po naszej myśli, tak jakbyśmy chcieli, ale to jest na pewno coś, co jest dla mnie ważne, że tam byłem i że miałem szansę wystąpić w tym spotkaniu.
Co według Ciebie jest kluczem do sukcesu młodego piłkarza?
Myślę, że wiara, wiara w samego w siebie i żeby nie wątpić w to, co się robi, bo jak się chce, to można wszystko i myślę, że ta wiara jest najważniejsza i do tego jeszcze charakter.
Yy, Powiedz, czy gdybyś mógł cofnąć czas, jest coś, co zmieniłbyś w swojej dotychczasowej karierze?
Myślę, że taki, myślę, że z takich dużych rzeczy może nie, a jakieś tam może małe, ale to też bym wolał zostawić dla siebie. A z takich wielkich rzeczy to nie ma co tam roztrząsać za bardzo i skupiamy się na tym, co jest teraz.
Mhm. Yy, Powiedz, co robisz w swoim wolnym czasie?
A najbardziej, nie wiem, lubię się spotykać ze znajomymi, yy, czy spędzać czas z moją dziewczyną i z, mamy pieska też, więc jakieś spacerki, yy, wychodzić jakiś, zjeść jakiś dobry obiad, czy coś, coś takiego, coś, coś, coś w tym stylu.
Jak przebiega Twoja aklimatyzacja w Katowicach? Czy zdążyłeś już troszkę poznać miasto?
No, miasto też znam trochę, bo jak grałem w Górniku Zabrze, to już pierwszy rok mieszkałem w Zabrzu, a następny, następny dwa lata mieszkałem w Katowicach, więc te Katowice trochę znam. Dla mnie są bardzo w porządku, bo w porównaniu do Wrocławia nie ma przynajmniej korków, więc tutaj jest wszystko fajnie, wszystkie dojazdy i wszystko jest na miejscu i dużo rzeczy do roboty, więc ta aklimatyzacja na pewno jest łatwiejsza, jak ja już tutaj byłem.